Sponsorem audycji jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie oferujący kredyt we marzenia.
Ja też dostałem skrzypce.
Proszę Orkiestrę Towarzystwa Muzycznego pod batutą pana Piotra Tabaczka o odegranie hymnu państwowego, a państwa o dołączenie się ze śpiewem. Całość, baczność do hymnu.
Polska nie zginęła, my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Panie Burmistrzu, czcigodni księża, Panie Starosto, szanowni radni, szanowne delegacje zaprzyjaźnionych miast, droga młodzieży, szczególnie witam kombatantów i pułk jazłowiecki. Dzisiaj świętujemy Dzień Niepodległości. To ważne święto dla nas wszystkich. To, że Polska uzyskała niepodległość po stu dwudziestu trzech latach, była nie dana nam na darmo. Marszałek Józef Piłsudski, który przejął dowództwo i zorganizował wszystko, co było możliwe przy pomocy innych osób, które w tym czasie żyły, mimo że miały inne poglądy, inaczej myśleli, ale udało nam się, im udało się zorganizować państwo polskie, które było rozdarte przez trzy zabory. To wtedy powstała policja, powstało wojsko, nowa edukacja, powstawały szkoły. Wszystko trzeba było tworzyć od podstaw. Udało się. Mimo że trzydziesty dziewiąty rok zniweczył, ale dzięki odwadze naszych ojców, naszych dziadków, udało nam się zwyciężyć i przekazać, choć ta droga trwała bardzo długo, Nam, pokoleniu powojennemu, a my swoim dzieciom wolę życia w wolności. Tą wolność mamy dzisiaj i dziękujemy tym wszystkim, którzy walczyli, ginęli, ale też tym o tych wszystkich musimy pamiętać, którzy zostali w domu, musieli wychować dzieci na dobrych Polaków, żeby nam, naszemu, mojemu pokoleniu przekazać, co to znaczy Polska, co to znaczy polska mowa. Dzisiaj pokolenie moje, ale i młodsze pokolenie, pokolenie dzieci moich i wnuków ma również wiele do zrobienia. Może nie muszą przelewać krwi, ale muszą jeszcze mówić o tym, żeby Polska była Polską, żebyśmy tradycję utrzymali, żebyśmy z Bogiem byli w Europie, żebyśmy mówili o Bogu, bo jeżeli nie będzie Boga w naszych sercach, to ponoć po co nasze trudzenie? Musimy powiedzieć Europie, że jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami, że wierzymy w Boga, że to od Niego wszystko przychodzi i od Niego powinniśmy zacząć. I zaczynamy od Niego. W tym miejscu składamy hołd tym, którzy zginęli, wszystkim. I cieszymy się, że są z nami kombatanci, którzy to pamiętają. Ale idziemy do kościoła, aby tam podziękować Bogu za to dobro, które mamy i prosić o to, żeby Polska i naród polski, szczególnie naród polski, był dumny z tego, że jesteśmy Polakami, żebyśmy mówili o tym głośno w całej Europie i na świecie, co jest dla nas ważne. A ważne jest Bóg, honor i ojczyzna. Cześć pamięci bohaterom i niech żyje niepodległa Polska.
Jak co roku jedenastego listopada z okazji Narodowego Święta Niepodległości odwiedzamy historyczne miejsca pamięci. Tradycyjnie składamy kwiaty jako wyraz naszego trwania przy tradycji i wdzięczności dla naszych przodków, którzy swoją ofiarą, ofiarą życia przywrócili narodowi wolne i niepodległe państwo.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku spełniły się marzenia kilku pokoleń polskich patriotów. I dziękuję Państwu, że jesteście tutaj dzisiaj i w Lubaczowie możemy czcić to święto, że tak licznie jesteście i że wspólnie świętujemy to wielkie wydarzenie. To, co wówczas się wydarzyło, było praktycznie właściwie niemożliwe. Po pierwsze, nikt nie mógł wyśnić, że jednocześnie w tym samym czasie upadną trzy zaborcze potęgi. Nikt nie mógł chyba przypuszczać, że wykrwawiony naród, bo przecież w czasie drugiej, pierwszej wojny światowej ponieśliśmy tragiczne ofiary. Tym tragiczniejsze, że polscy żołnierze walczyli w armiach trzech zaborców. To prawie pół miliona ofiar. Tym bardziej nieprawdopodobne wydawało się, że możemy zwyciężyć na polu bitwy. W tej wielkiej konfrontacji, jaką była wojna z Rosją bolszewicką, ale także powstania przeciwko Niemcom w obronie i ustanowieniu naszych nowych granic. Wygrać praktycznie w tym samym czasie konflikt z Rosją i Niemcami to wyglądało na rzecz kompletnie nieprawdopodobną. I zdarzył się też kolejny, można powiedzieć, polityczny cud, że po tym wszystkim, po okrutnej wojnie, po dramatycznym wysiłku w dniach odzyskania niepodległości, ale przede wszystkim po stu dwudziestu trzech latach zaborów, udało się zszyć z tych trzech niepasujących do siebie kawałków jedno polskie państwo. Co było do tego potrzebne? Na pewno powszechnie uznana za swoją taka wspólnota celów politycznych. Polacy różnili się nie mniej niż dzisiaj. Ale w tym krytycznym momencie nie podlegało dyskusji, co jest tą wspólnotą politycznych celów. I to oczywiście była niepodległość i ustanowienie państwa polskiego. To było wybitne przywództwo. Mówimy to oczywiście jednym tchem o takich postaciach jak Daszyński, Dmowski, Korfanty, Witos, ale tak naprawdę myślimy zawsze o tej jednej symbolicznej postaci i nie tylko przecież symbolicznej, o faktycznym ojcu polskiej niepodległości, Józefie Piłsudskim. Tak, dużo szczęścia mieliśmy wówczas do ludzi odpowiedzialnych za Polskę, ale mieliśmy też coś jeszcze, co jest bezcenne w takich sytuacjach, czyli gotowość ponoszenia ofiar. Tylko wojna z bolszewikami kosztowała nas sześćdziesiąt tysięcy istnień. Bez ofiarności i determinacji dobra dyplomacja i dobre przywództwo, przywództwo nie wystarczyłyby. Ważne też było szczęście. Mieliśmy naprawdę dużo szczęścia, takiego szczęścia geopolitycznego. Potem był okres drugiej wojny światowej, komunizm, zależność od Związku Radzieckiego. I znowu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym zdarzyło się coś, co było niemożliwe.
Niemożliwe stało się możliwe, bo Solidarność okazała się równie mocną wspólnotą jak wspólnota Polaków wtedy sto lat temu. Mieliśmy dobre przywództwo, mieliśmy mądrą dyplomację, chociaż nieoficjalną, bo czyż dyplomatą polskiej wolności nie był Jan Paweł drugi w Watykanie, czy Zbigniew Brzeziński w Waszyngtonie? Mieliśmy także szczęście geopolityczne. Na naszych oczach i przy naszym udziale rozpadł się Związek Radziecki i cały blok komunistyczny. Sowieccy przywódcy podejmowali jeden po drugim, wydawało się jedną po drugim decyzję irracjonalną. Wykorzystaliśmy wtedy, podobnie jak w tysiąc dziewięćset osiemnastym, nasze szczęście polityczne w stu procentach. Dzisiaj nie jesteśmy skazani na bierne przypatrywanie się, co się dzieje z geopolityką wokół nas. Mamy wszystkie narzędzia i instrumenty, mamy potencjał, mamy okoliczności historyczne, które pozwalają nam wpływać na to, aby to geopolityczne szczęście nam sprzyjało. Najpełniejszym wyrazem tego naszego geopolitycznego farta jest oczywiście obecność w Unii Europejskiej i w Pakcie Północnoatlantyckim. A dlaczego chcemy być niepodlegli? Dlaczego potrzebne nam jest niepodległe i niezawisłe państwo? Po to, żebyśmy mogli być wolni. Nie ma niepodległości bez praw i wolności. Po to nam niepodległa ojczyzna, aby wolni Polacy mogli korzystać ze swoich praw i swobód. I pamiętajmy o tym, że działanie ma sens, że lekcja z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, lekcja z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego pokazały jednoznacznie, że kiedy działamy, kiedy nie narzekamy, kiedy wierzymy we własne siły, to przenosimy góry i czynimy rzeczy niemożliwe możliwymi. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj mam duże, bardzo dobrą miłość, żeby przywitać Was z tym największym świętem. Każda osoba ma swoje własne najbільsze свято, то День уродин. Так і кожне панство має свій день уродин. То dzisiaj, коли ви всі в такий гарний, погожий осінній день, одинадцятого листопада, щороку так чисельно збираєтеся для того, аби вшанувати День Незалежності своєї держави.
Так вже склалося, і пан Бог так зробив, що ми маємо вас за своїх сусідів. І ми гордимося і тішимося, що маємо таких добрих сусідів. І бажаю, аби все ж таки наше співжиття було таким, як це хотів, як це заповідав нам великий папа Іван Павло Другий, як це хотів і заповідав вам Пілсудський, і аби так тривало надалі в розвитку наше співжиття. Хочу зазначити, що сьогодні, коли наше панство Україна воює з Росією, сьогодні тут я дякую усім вам за те, що ви маєте таку позицію, підтримуєте нас. Тому бажаю, аби пан Бог поблагословив ваше панство, кожного з вас, з вашими родинами, на добре здоров'я, на добрий добробут, на добрий гарний розвиток. Niech żyje niepodległa Polska!
O zabranie głosu poproszę panią Irenę Zając, dyrektora Sobotnio-Niedzielnej Szkoły dla Dzieci i Młodzieży imienia Jana Pawła drugiego w Czerwonogradzie.
Szanowni Państwo, z okazji Dnia Niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej e, życzę wszystkiego dobrego dla Państwa. Właśnie dla mnie to jest, e, jestem po prostu dumna z tego, że jestem dzisiaj z Wami, bo dla nas, Polaków na wschodzie, to jest bardzo ważne wydarzenie. Świętujemy też w swoich szkołach, w swoich ośrodkach, w Towarzystwach Kultury Polskiej, we Lwowie dzisiaj jest świętowanie. I właśnie to jest wielka data, jedenastego listopada dla nas szczególnie. Dziękuję bardzo za zaproszenie starostwu i jestem dumna, że jestem z wami. Niech żyje Polska!
Obecnie nastąpi ceremonia złożenia wiązanek kwiatów. Partnerskich, służby mundurowe z terenu powiatu lubaczowskiego, delegacje z jednostek miejskich i powiatowych. Młodzież z Rumunii w ramach wymiany młodzieży złoży kwiaty wraz z delegacją młodzieży Szkoły Podstawowej numer jeden.
Zapraszam wszystkich innych przybyłych na dzisiejszą uroczystość. W imieniu burmistrza miasta Lubaczowa zachęcam wszystkich obecnych do składania pamiątkowych goździków i uczczenia pamięci walczących o niepodległość.
Dziękuję bardzo. Obecnie nastąpi uroczysty przemarsz na mszę świętą.